Hej, hej, ze strony Marcynka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I ogółem dzisiaj jest ze mną,
Jagoda, elo, elo.
no, jest Jagoda. I pokażę wam, co się zmieniło. I dzisiaj Jagoda właśnie poszła szukać villagerów nowych, bo była ogółem wioska, byli villagerzy i jakby było ich dużo i nagle znikli. Tylko jeden był. Tutaj ogółem, jak widzicie, mam dwa kotki takie, bo rozmnożyłam te i może teraz rozmnożę, tylko kurde, mam jedną rybę.
A, atakuje mnie. Dobra, żyję.
Dobra, myślałam, że coś mi doskoczyło. Tak, zrobiłam takie tutaj takie dwa lawy, żeby mieć już na zapas. Tutaj mam skrzynki takie sobie dorobiłam i tutaj zrobiłam takie. Dorobiłam, a zaraz wam powiem dlaczego. Tutaj zrobiłam taki śmietniczek, żeby jak coś wywalić i patrzcie teraz. Juhu! I tutaj są villagerzy, którzy... Jagoda, ruszałaś coś tego villagera?
Nie, ja tam nawet nie byłam. W sensie ja byłam po te, do skrzynki zobaczyć. A co?
Ktoś tu był.
Ha?
Ktoś tu był. Mhm.
Przecież tylko Edgar na razie z nami grał.
No właśnie. A on dzisiaj wlazł na ten serwer?
Był przez jakąś minutę.
No bo z tego villagera, gdzie była naprawa, zniknęła naprawa i teraz ma ciernie. I ja znowu próbuję, żeby była, no ja znowu próbuję, żeby to była teraz naprawa.
Naprawdę?
Bo miał ogółem naprawę. I właśnie teraz zrobię, żeby miał naprawę.
Ała. Kurde, czemu nie ma dnia? Ej, pójdziesz do łóżka spać, bo mnie atakują moby.
Kurde, wyjdę z serwera. Aha. A ty śpisz?
No nie, bo ja jestem w tej wiosce.
No to w tej wiosce chyba są łóżka gdzieś.
Ale ty idź spać, ja już wyszłam.
No ale jestem na dole.
No wyjdź, bo mnie tam pająk atakował.
Kobito. Ale jestem u villagera, jestem na dole i ja się boję, że on wyjdzie.
Boże, już wchodzę.
Dobra, idę spać. O kurde. I patrzcie, widzowie, i tak się wychodzi. Wyjdź z serwera, idę spać. Ej, tutaj, no nie wygląda za pięknie, ale tak. I tu się zamyka. Oj, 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 czekaj, bo postawiłam na miejscu zamykania tej pulpit. Idę, już wychodzę. Kurde. O, i tak się, widzowie, zamyka tutaj. No, idziemy spać, żeby ja tam mogła wejść na serwer. O, śpię. Nie wchodź jeszcze. No, możesz już wejść.
No i wchodzimy. Tu. No i trzeba znowu tam jakoś wejść. Z tobą na drugi dzień. Chciałbym na drugi wiesz. Kurde, dobra. Villager. Lojalność 1, nie. To dzisiaj, widzowie, mamy powód na odcineczek. Jakby widzę, że ma fajne nawet enchanty, ale ja szukam tego jednego, bo wiecie, tu jest tyle tych fajnych enchantów, a ja nie chcę już takie trzymać, takie na przykład jak szerokie ostrze 3. Jak można na przykład wziąć, na przykład zaklęty ogień 1, okej, ale jest zaklęty ogień 2 chyba. No tak. I chcę, żeby były tu najlepsze, właśnie o to chodzi w tej bazie. I nie na przykład, chcę, żeby była na przykład ochrona 4, jak na przykład albo czekam na niezniszczalność 3, albo naprawa, albo ochrona 4. Decyduj się, villager, kim chcesz być. Nieskończoność nie. Z tobą na drugi dzień. Kurde, idź. No. Jagodatko, to pamiętaj, w którą stronę idziesz.
Mhm.
I w ogóle dołączył na serwer taki Edgar. Tylko.
Teraz? No, czekaj, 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 czekaj.
Mhm. Co? <laughs> Oczywiście nie. Kurde, nie ma tego. Porażenie, no kurde, nie ma. Ej, odcinek trwa już 5 minut, myślałem, że już jest 10. O kurde. Ostrość jakby była 5. Jest chyba ostrość 5? Nie wiem. Ja już się gubię w tych enchantach. No, też. Boska fortuna 3, nie, to jest nieopłacalne. Kurde.
Jestem?
Dobra.
Dobra. Czekaj.
Masz villagera?
No.
No. Pamiętasz drogę do domu? Zapisz kordy, napisz na czacie kordy.
No.
Albo na kartce gdzieś sobie zapisz, nie wiem.
Nie.
Kurde, ej. Ej, Jagoda.
Płynę z villagerem, co?
Fucking. Siekiera mi padła, ja muszę wyjść. A nie Kurde, a nie mam tu?
Ja tam wracam z nim.
Mam! Mogę sobie zrobić chyba. Ty, no idealnie. Co?
Nic. Żebyś ty to zobaczyła.
Zrobię sobie Co się stało?
No bo ja przez przypadek wyszłam, co nie?
No.
Nacisnęłam przez przypadek shift i to samo, w sensie nie płynęło, tylko się same te ruszały.
Wiosło?
No.
Boż. Dobra, villager.
Aura.
Villager dajesz. A kurde, muszę to wziąć. Błagam, złap to. O.
Aura.
No. Ty se ja robisz. Oddaj moją... Nie, no to, o.
Kto sobie jaja robi?
Ten villager mi zajął pulpit na chwilę.
Aha.
No, bierz. Nieskończona... Niezniszczalność 2, ja potrzebuję niezniszczalność 3. Ty masz słabe enchanty, gościu.
No to ja jestem już z tym villagerem tam, gdzie byliśmy z żabami.
Ło, to blisko jest ta wioska.
No przecież to jest ta, w której byliśmy.
O! No to on jednak tam był?
No.
A jeden tylko, czy więcej?
Jeden.
To będzie trzeba je rozmnożyć.
Kurde, no villager wejdzie do tej łódki, no.
Dobra, to się rozmnoży łatwo. Będzie odcinek, widzowie.
Ale łatwo, tylko no ziemniaki.
Ten odcinek gdzie ma chyba tytuł, nie wiem, próbowanie dostać fajnego enchantu od villagera, Boże.
Ej! Villagery jedzą chleb!
No.
Ja mu rzuciłam chleb i on mi go zabrał.
<laughs> Ej, w ogóle potrzebujemy ziemniaków i musimy też znaleźć wioskę dlatego, żebyśmy mieli ziemniaki.
Ej, błagam cię, przyjdź do mnie.
Kurde, a czemu?
Albo nie, albo nie. On idzie za moim chlebem.
Dobrze, no to niech tak będzie.
Ja mam już 9 chleba.
Kobito, ja tu próbuję dalej go wziąć, przecież z tym... Do łódki.
Dobra, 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 do góry.
Zabudowuj go, jak jest gdzieś czasami.
Dobra, idzie do góry, idzie do góry, idź do góry, idź.
No dajesz.
Dajesz, idę.
Gościu, nie mam całego dnia.
Masz chleb. Tu, patrz, masz jeszcze jeden. Ja tracę mój cały chleb na ciebie.
<laughs> Bied. Gościu, ja nie mam całego dnia.
Ej, on jest bardziej posłuszny.
Naprawa jest! Taniej niż była, za 10. Dziękuję. Proszę odejść. Mi teraz uciekniesz, co naprawdę nie wytrzymam z tobą. Dziękuję, że nie uciekłaś. I tam siedź.
Aura! Nie wnikaj.
<laughs> Ej, nasze odkleję czasami.
Ja?
Co?
Ja mam odklejkę?
Oboje mamy odkleję.
No w sumie prawda.
No. <laughs> A co ty myślałaś, że tylko ja? <laughs> Dobra, mamy naprawę, ale nie mamy emeraldów. Chyba.
Cześć, w ogóle moja mama zrobi to przemeblowanie.
<laughs>
U mnie jest ciągle pies w pokoju. Od jakiejś, kurde, nie wiem, 13.
<laughs> Ej, ten villager, którego właśnie przeprowadzisz, to on będzie od tego, żeby można było zrobić z papieru emeraldy. Czy nie?
Boże, chłopie, źle z tobą popłynęłam. Musimy wracać.
Ej, a jak się rozmnaża villagery, to one nie muszą mieć, muszą mieć enchant, znaczy jakiś, że wiesz, nie muszą być normalne, tylko mogą być nałożone, mogą mieć enchant, czy nie?
Oj, nie wiem.
Mhm. Chyba oni mogą być normalne. O, trzcinę cukrową. Robimy farmę trzciny cukrowej, Jagoda. <laughs> U nas w domu oczywiście.
Mordeczko, ja płynę, jestem koło mojego domu.
Mordeczko, robimy farmę trzciny tylko dla nas.
Dobra.
To się nazywa coś. <laughs> Tylko gdzie zrobić tą farmę zaś trzciny?
Nie, to są schody.
Opłacałoby się gdzieś przy tych villagerach, co nie?
O nie. Nie. Chłopie, jesteś ułomny.
Patrzcie, tu byśmy zrobili. <laughs> Jesteś ułomny.
No bo on wziął u mnie profesję.
To weź zniszcz to, co wziął.
No właśnie idę. Wziął mi ten. Rolnika se wziął. Bo ja miałam te.
Boże. No.
Nie powinno już być O nie, będzie problem. Jeszcze do ciebie go.
Dobra. Ja już zrobię dziurę. Gdzie tu była ta dziura?
Ale chcę ci schodkami tutaj wjechać z nim. Ja już chcę chleb wyrzucę, żeby wszedł do góry.
Dobra, kobito.
Hopie! Hopie! Ej, kurde. Ja idę zniszczyć te na razie. Bo on idzie do mojej profesji w domku.
Mhm, co zniszcz, a ja muszę wykopać, żebyś z nim wjechała tu.
Bo jest na rolniku.
Dobra, gdzie jest to?
Coś jeszcze może wziąć?
Tu?
Chyba nie.
Tu?
Bo mnie może wziąć tylko do kompostownika.
Tu jest. Dziura.
Kurde, nie podniosłam tego.
No, no, no.
No, o.
Kurde, moje całe jedzenie pójdzie na niego. No gdzie on idzie znowu?
Czekaj, ja zniszczę już drzwi, żebyście tu mogli wejść.
Tylko że na razie jest z nim problem, bo on jest taki debilem.
<laughs> Ułomny.
On ciągle idzie do jakiejś profesji, a ja już nie mam nigdy profesji żadnej.
Do łódki go weź.
No a myślisz, że co ja robię ciągle? No, sama se go prowadzisz, ja idę do domu.
No ale pomóż.
Ja szłam z nim od samej wioski.
Help me.
Ja muszę zobaczyć, do czego on idzie.
Do pieca na przykład.
Jakiego?
Normalnego. Patrz, zobaczymy do kogo. Patrz, zobaczymy, dokąd idzie. Teraz idzie do twojego łóżka, wiesz, bo jest noc.
Ja.
<laughs>
Nie ma.
Czekaj, i pójdzie do mojego może, czekaj. Oho, idzie gdzieś.
Albo do Edgara pójdzie.
No. No idźżeż, chłopie, nie rób maniany. Gdzie ty idziesz?
On chce iść spać chyba.
Gościu, idź do mojego łóżka, tam się wyśpisz. Odwalasz manianę. Co będziesz próbował? Gościu. Oho.
Dobra.
Gościuła, właź tam. Okej, idę do łódki jest. Jesteśmy ten, czekaj.
Dobra, to jest.
Dobra, ogółem jego dama z wy, dlatego jedziemy z tym villagerem. I tytuł odcinka będzie Mamy dwóch nowych villagerów. A, oła, albo trzech nawet jak się zdoła je rozmnożyć jeszcze. Ale to nie wiem. Tu muszę mu zostawić otwarte, żeby to od razu wlazł. A nie jak chodził jak tamten. Bo wtedy nie nagrywam, ale on tak <laughs> łaził, że daje to święty spokój. No weź tu, no masz. Gdzie ty włazisz? Tu masz profesję se weź, ej. Ej, chłopie. Nie potrzebujesz profesji? Boże. Chłopie. No ja wiem, że ty lubisz po dziurach łazić, ale... No bycz. Chodź tu. Masz chleb. No idź do tego chleba. Coś ty żeż. Zaraz nerwicy dostanę z nim, nie no.
W co ty się bawisz? Jakiegoś kreta? Noc jest chyba dlatego. Czekajcie, widzowie, idziemy spać. Chyba nic. Dobra.
Co mówisz?
Czeku, ten gościu nie chciał w ogóle iść. Gościuwa, właź do tej Ale przecież.
Aura! Boże.
Tu włazisz, to tu. Nie do tego. Gościu!
Teraz nagrywasz czy nie?
No, nagrywam.
Dobra.
Z tym gościem się nie da, nie jest jakiś pijany. Zaraz się pewnie przyklei do ściany i wyleci przez okno.
He.
Weź tą prof... Nie no, mnie zaraz szlag jasny trafi. Jagoda!
Co?
Czemu on nie chce wziąć profesji?
Nie wiem, zapytaj się go.
Villager, czemu nie chcesz wziąć profesji? Weź tą profesję, nie bądź ham. Boże. Villager, ale ty jesteś łomot. No, już? Wziąłeś? Ja ci goś nie wypuszczę, idź stąd. No a kysz mi. Okej. Tu i tu. O, dobra, wziąłeś. Co sprzedajesz? Nie no, ten za pierwszym razem naprawę sprzedaje.
Naprawdę?
Tak, ale za droga. Droga bardzo.
Ile?
22, tamten za 10.
Aha.
Gościu, ty musisz najprostszą, czyli tą. Boże, no gościu. O, jest, super. Już udany jesteś. Nie.
Boże, kilof mi padł. Jezu, ja już naprawdę nie wiem, które ja już kilof robię, nie?
Ej, spróbujemy je rozmnożyć? Ej, nie, ten villager nie działa.
No zaraz. A ja mam...
Ej, ten villager co miał...
Może ja rozmnożymy przez chleb spróbujemy.
Jagoda.
Przez chleb je spróbujmy rozmnożyć.
Jaga.
Co?
Ten villager, który miał tą naprawę za 10, co nie?
Mhm.
Znikła mu, znowu ma inny.
Mhm.
Mhm.
Ej, z czego mogę zrobić podłogę w moim magazynie?
Z drewna.
Boże!
Co się stało?
Się zaczęła.
Jaga?
Jestem.
Co się stanęło?
Lampka mi się odezwała. Muszę sobie zapalić światło.
Lampka?
Ja mam lampkę na Bluetootha.
Aha.
Kurde, się wystraszyłam, bo mi się normalnie...
Ja też. Wyobraź sobie, że ja też się wystraszyłam.
Jak?
To nie wiem, bo to słyszałam.
Aha. Powiedz. Aura.
Co ty masz z tą aurą?
Boże. No bo kurde, ona już musi u mnie siedzieć, bo oni tam przemeblowanie robią.
Biedactwo.
Kurde, piszczy mi tu. Gret. Dobra, ściany zrobiłam.
Jaka wkurzona. Ej, to ja będę robić, wiesz co? Robię dwa łóżka.
Nie wiem. Dobra.
Daj mi coś pysznego. Muszę im zrobić, kurde, przejście. By mieli. A nie, kurde, bo kurdupel tędy wyjdzie. Muszę piaskiem jeszcze te drzwi zabarykować. Te okna. Na razie zrobię im wspólną. Zostaniecie pierwszymi rodzicami. Tego będziecie mieli wspólną. Pasuje wam? Trudno, tak nie? Lubicie się, musicie się kochać. Dobra. Ty masz jaki? Dobra, macie beznadziejne. Jak zrobicie?
Kurde, nie wiem z jakiego drewna, nie wiem. Chyba zrobię z tego ciemnego, co ty masz w domu.
<laughs> Dobra.
Bo ja go mam na razie naj...
Posuwać się. A muszę wam tu zrobić, żebyście mogli... Kurde no. Ale wy macie łby wielkie. Muszę tu zrobić, żebyście mogli wejść na łóżko. Dobra, i teraz tak. Tu. I tu. Chodzić. No. O kurde, zmarnowałam cały ten.
Co zmarnowałaś?
Zmarnowałam całe chleb.
Ja jeszcze podłogę muszę zniszczyć.
Idę zobaczyć, czy robią, czy nie. Robią!
Serio?
Tak!
Ja chcę iść zobaczyć, Bobo.
No ale na razie nie widać.
Ale ja tam pójdę do ciebie. Kurde. Knęłam. Dobra, idę.
Ej, a weźmiesz z mojego magazynu szybę?
Boże, to jest...
Znaczy szkło najlepiej, to takie grube.
Dobra. Tu nie masz, tu nie masz, tu nie masz, tu nie masz. Ile potrzebujesz?
Dwa.
Przyniosę ci 18.
Daj.
Mam.
Patrz. No trzeba tak zrobić, że ten mały dureń nie wyszedł. Ale żeś ty jest. Mózg. Chodź ze mną. Zabuduj ty. Masz, masz, zabudowuj.
To mam iść z tobą, a mówisz, że ten.
Masz, chodź. Idziesz? A.
Kazałaś mi zabudować.
Mogłaś tak zabudować w tą stronę, potem tak będziemy tak wychodzić. Masz to też zabuduj te ściany dwie. Dobra. No. I patera. Kurdupel. No zrobiliście tego kurdupla czy nie? Masz chleb?
Nie zrobię. Mam jeden. Nie, nie mam.
Kurde.
Zamknij ich, ja pójdę zrobić szybko.
Dobra. No to czekam na jego żeby już nie był odcinek dłuższy. No jeszcze ja muszę zrobić dzień. Stara, ile masz jeszcze tego chleba? Patrz, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się.
11, ale ja nie mam w ogóle jedzenia.
Patrz, patrz, robią! Widzisz? Widzisz?
Nie bij mnie.
Ła.
Jest? Nie ma.
Nie podchodź, bo jak podejdziesz, to się zepsuje.
Nie widzę.
Czekamy, aż kiedy się odsuną.
I co?
A robią, cze. Już? Nie ma kurdupla. Robią, czy się gapią w oczy sobie. O! Czy jeszcze? Gościuwa, nie ma tego dziecka.
Nie chodź tam. A może jeszcze... Czekaj chwilę.
No to co, zrobili w końcu, czy nie? Daj chleb.
No Boże, ja już jedzenia nie... Ty też masz chleb.
No nie mam.
A co jadłaś przed chwilą?
<laughs> Te trzy, co mi dałaś.
No właśnie, a to miało być dla nich, a nie dla ciebie.
No ale ile jeszcze masz?
9.
To daj mi jeszcze dwa, człowieku, dwoma to będzie, że ja ich karmię po prostu, a nie, że ten. To mi to, z nimi się nie da.
Jestem Rzeti.
No znowu robię.
Czekaj, chleb to muszą przerzucić chyba.
Mhm. No i dupa nie ma.
No i nie ma bachorka.
<laughs> Jest zdziwione. Co teraz? Co teraz robimy?
O, czekaj. Czekaj, gadają ze sobą.
<clears throat> Coś nie robią, wiesz? I co? <clears throat>
No i nie ma. O, czekaj.
No i dupa.
A. No dobra, idę stąd, idę dalej mój magazyn budować.
No i nie działa. Kurde, ale oni są dziwni.
Co nie?
No. Co o tym myślisz?
Ty jesteś bezpłodna, <laughs> zabrałam ci głowę Yetiego.
<laughs> Ej! Oddaj.
To sobie tu przyjdź po nią. Ja robię rzecz. Bardzo ważne.
No daj.
Hmm?
Daj, daj. Oj, sorry. Give me, give me. No kurde.
No co ty robisz, no?
Wychodzę. Ała. Kurde.
Jedno wystarczyło. I to się niszczy.
A.
Siemanko.
Dobra, widzę do następnego odcineczka. Pa, pa.